Z okazji zbliżających się
Świąt Bożego Narodzenia.
Wszystkim Wam życzymy
Niezapomnianych przeżyć.
Za kierownicą samochodu.
Wyjątkowych doświadczeń.
Na każdym kilometrze.
Aby nigdy Wam nie zabrakło.
Pełnego baku. Elegancji na drodze.
Więcej mocy.
Opon nie do zdarcia.
Płynnej jazdy.
Przez życiowe zakręty.
Wiatru we włosach.
Bezawaryjnych maszyn.
Bezpiecznych podróży.
Świętego spokoju.
Tanich i szybkich napraw.
Błyszczących prezentów.
Najlepszych spotkań.
Z najlepszymi ludźmi.
Aby hajs się zgadzał. Jedzenia nie zabrakło. A przede wszystkim serdecznie
Życzymy
Wesołych świąt!